To nagrasz kiedy indziej. I sam.
Ale na pewno dostaniesz, obiecuję ci, że dostaniesz.
No.
Tomek,
Kiedy?
Dobra.
prawda, że ja dotrzymuję słowa?
Tak. Dobra, zaczynamy. Siemano, z tej strony Master Sniper i razem ze mną jest.
No, ty pierwszy.
To jest.
Co?
Ja? Dobra.
No tak, ty.
Ja jestem Rufi 232. Mnie możecie kojarzyć z filmików mine.pl.
No. I?
No, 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 192.
Tak, jesteśmy na serwerze Rufi232. IP będziecie mieli w opisie. I życzymy miłej zabawy.
No tak, serwer to akurat polega na tym, że to są gildie, nie? No to
No. Serwer, frakcje i jest spoko.
Frakcje, fapcje. Administracja ogarnięta. Znaczy będzie próbowała się starać być ogarnięta, ale czy jej to wyjdzie, tego nie wie nikt. Patrz, zrobię to szybciej, pa! No co ja zrobiłem? My god. Tak nie
Fuck you.
Weź chłopie, ty jesteś dziecko dyrtu, przysięgam. Nie, nie niszcz. A ten niszczy.
Nie!
Sorry, nie znałem ID dir, to znaczy nie znałem ID tego, desek. To tak odstaje, to nieładnie tak wygląda.
Tak. Nagrywasz dalej?
No.
To czekaj, ukośnik set.
Ty, Maciek.
Dobra, spawna choć pokaż.
Dobra, poczekaj.
Oczywiście spawn jest mały, ale on się rozwinie. Obiecuję wam to ja. Tomek mi pomoże, będzie siedział no life przez cały dzień, przez całą noc, będzie grał w Minecrafta i będzie budował spawna.
Mhm.
Nie, Tomek?
No. Okej, to idziemy na spawna. Tak, ten spawny wygląda. Jest mały, jest fajny, a tutaj ma taką mini piramidę.
W sumie wiesz co, ja tutaj coś jeszcze się ogarnię, czy nie?
No. Tak, to jest zajebisty spawn. Tutaj macie regulamin, tutaj jak się kupuje VIPa itp.
To on jest...
Macie takie sweetaśne ender chest.
O, tu trzeba zmienić. To.
Robię krok Michaela Jacksona.
Jak to?
Nie! Co ty mi robisz?
Ej!
Cicho.
Uważaj, Tomek, uważaj, to jest... To nie.
No nie! Co robisz?
Dobra. Wiem, co zrobię.
Nie, nie!
Ja w siebie walę. Patrzcie, jaka burza.
Ja chcę teraz we mnie!
Ła. Orzesz ty, orzesz ty.
Oj, sorry.
No! Nie, koniec.
<laughs>
Ale nie mam pech temu.
No, leżą sobie i tam, i to ja sobie wezmę z chęcią. Ej, poczekaj, mogę coś zrobić?
O, pasuje ci Tomek? Takie coś pasuje ci? Zobacz na tabliczki.
Czemu nie mogę czytać ze siekierką?
O, o nie.
Ej,
Dobra, nie zbieram itemów.
Kośnik, kick.
Nie!
o!
Nie, ja nagrywam! Nagrywam. O, co? O tak, to mi pasuje.
Ej,
Tak.
chcesz zobaczyć, co mam w Ender Chestie? Lukaj.
Okej. Wiesz jak to zobaczę?
Nie, ja wiem.
Trochę długo ten trwa film.
Masz kwiatka w głowie.
Co mam?
<laughs> Masz kwiatka w głowie.
Pokaż. Gdzie on jest?
Nie mam w głowie kwiatka. Ale nie.
A, ja mam w dupie kwiatka, dobra.
Aha. <laughs> Oczywiście tak.
<laughs> Welcome.
No chodź, chodź tu, chodź tu.
Welcome.
Chodź tu, żyrafo.
Ja ci dam żyrafę.
Będzie żyrafa od teraz. O nie, on ma kowadło w ręce.
Tak.
Aj taka. Dzień dobry.
Nie, on ma... Nie!
Ale masz witać na uszka.
Nie no, ja tak się nie bawię, on ma oko.
Oczywiście, jeżeli będziecie mieć jakieś problemy na serwerze, to oczywiście admin lub moderator wam pomoże rozwiązać problem.
Nie!
Mhm.
Tomek będzie czarnym murzynem, będzie wszystko...
Tak, ja tu już się szykuję na własnego serwa z nom nom nomem i żyrafą.
Nie ma takiego bata.
Tak.
No, ja czuję się zaproszony na niego.
No oczywiście.
Nie.
Czuję się... Witam cię, nom, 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 nom. Patrz, ukośnik, kill, my.
Nie, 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 nie! Nie! I zaraz dednę na pewno. Wiedziałem.
Kto? Ej, Tomek, czemu go zabiłeś?
Ja go nie zadłem.
To ty zrobiłeś mu la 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 la.
Nie, to ja sobie sam zrobię, wiesz co?
O! Lagi mam.
No, sorry for padylagi.
Oczywiście na serwerze obowiązuje...
Ogar.
To nie... A nie, w sumie dobra.
No.
Tak, znaczy jest anti-X-ray, od razu uprzedzamy cheaterów.
No nie no, czemu nie mogę kwiatka wziąć? No co robisz?
Co? Powiedziałem uspokój się.
Mam siatkę na głowie.
Rektor.
Ty! Prawie tam wskoczył z rozbiegu. To jeszcze raz.
No oni się tam bawią, ja sobie gildę robię.
Tak jest.
Nie, on jest klaunem.
<laughs>
On jest osobą chorą na żuchwę.
Mam kołnierz ortopedyczny.
No to chodź tu, ortopedo, no.
No, one... Oho, no, hono, tu raz, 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 raz.
Nie, a teraz sobie da na głowę obraz.
Nie, nie widać.
Lapis dla Meneli.
Dobra, ten filmik musi trwać wiecznie. No nie, no nie. Co ma w enderchestie? Siekierkę. I mocy.
Dobra, to że tu już nie ma co gadać, to...
Kończymy!
Tak, to się żegnamy i jeżeli serwer się podoba, to łapka w górę, tak.
I zapraszamy.
Ha!
Tak, papa.
Nie kłam.
Papa.
Oddawaj moje itemy! Ty cheaterze!
Nie oddawaj mu! Nie oddawaj mu!
<laughs> W takim razie papa.
Aha.
Cześć.
Papa!
Papa!